Cześć, z tej strony Michał i dzisiaj taka nietypowa recenzja, bo mamy czekoladę z Lidla, czekoladę z migdałami i z mielonym ziarnem konopi. Tak jak widać na opakowaniu, kosztowała mnie dwa złote dwadzieścia groszy, około przeceniona z siedmiu złotych. I muszę Wam przyznać, że praktycznie chyba wykupiłem wszystkie, tak mi posmakowała. E, tutaj możecie zobaczyć, jak ona wygląda. Jest pyszna, mleczna. Za dwa dwadzieścia nie kupimy takiej jakościowej czekolady. O. Proszę bardzo. A tak wygląda od tyłu. Także czekolada z Lidla z migdałami i z mielonymi nasionami konopi. Polecam jak najbardziej, dwa dwadzieścia. Jeśli u Was w sklepach jeszcze jest, to polecam. Cześć, trzymajcie się.